Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Marian Kraśner, Corteva AgriScience. Dziś jesteśmy w miejscowości Więckowice, zlokalizowanej w województwie wielkopolskim, na polu pszenicy ozimej, późno sianej po burakach cukrowych i postaram się Państwu odpowiedzieć na pytanie, czym i jak ją odchwaścić, aby efekt był zadowalający. Zapraszam. Ubiegłoroczna jesień nie była łatwa, szczególnie miesiąc październik, w którym spadło bardzo dużo wody i na wielu polach po prostu siew pszenicy ozimej się znacząco opóźnił. I na tych polach po prostu siłą rzeczy nie byliśmy w stanie wykonać jesiennego zabiegu herbicydowego. Na polu, na którym właśnie jesteśmy, pszenica jest w fazie krzewienia, także jest to idealny moment, żeby wykonać zabieg herbicydowy. To, co widzimy na tym polu, jeśli chodzi o chwasty, to przede wszystkim wszędobylska miotła zbożowa, bodziszki, które z chwastów dwuliściennych w ostatnich latach są naprawdę dominujące. Oprócz tego standardowe chwasty takie jak chaber bławatek, mak polny, przytulia czepna, chwasty rumianowate czy też dymnica i wiele, wiele innych. Jest to pole o niesamowitym zasobie, jeśli chodzi o chwasty jedno- i dwuliścienne. Stopień zachwaszczenia pszenicy ozimej, na której się znajdujemy, nie pozostawia złudzeń, że należy tutaj wykonać zabieg herbicydowy. Czym go zrobić, jakim preparatem, kiedy? Odpowiedź jest prosta. Rexade Pak. Cóż to takiego? Mianowicie Rexade w swoim składzie zawiera innowacyjną substancję czynną, jaką jest Arylex Active. Oprócz tego florasulam, a także piroksysulam. Samo Rexade Pak jest sprzedawane w pakiecie handlowym z herbicydem Esteron, czyli z 2,4-D jako substancja czynna. Także jest to bardzo silne uderzenie również w chabra bławatka, a także daje nam tą swobodę, czy komfort w zasadzie, że uderzamy i niszczymy skutecznie biotypy odporne, o których się coraz więcej słyszy w terenie. Rexade Pak jest to kompleksowe rozwiązanie zarówno na chwasty jednoliścienne, jak i dwuliścienne, które możemy aplikować od początku krzewienia do końca tej fazy. W pszenicy ozimej, pszenżycie ozimym oraz życie ozimym Rexade w ilości 50 gram, Esteron w ilości pół litra. Natomiast jeśli idzie o pszenicę jarą, tutaj mamy nieco niższe dawki, mianowicie Rexade stosujemy 40 gram, a Esteronu 0,4 litra. Rexade Pak jest to bardzo mocne rozwiązanie zarówno na chwasty jednoliścienne, jak i dwuliścienne, a dodam tylko, że pierwszy efekt na wybranych chwastach dwuliściennych jest już zauważalny po około 24 godzinach. Dużym atutem produktu jest to, że jeśli 2 godziny po wykonaniu aplikacji wystąpią opady deszczu, jest on niezmywalny i też nie wpływa to ujemnie na stopień skuteczności działania herbicydu.
Dużym atutem naszego rozwiązania herbicydowego Rexade Pack jest swobodny dobór roślin następczych, co uważam, że jest niezmiernie istotne dla tych szczególnie, którzy uprawiają rośliny bardzo wrażliwe, takie jak ziemniaki, warzywa czy rośliny strączkowe. Dziękuję bardzo, życzę dobrych aplikacji i pól wolnych od chwastów.